Witam wszystkich w kolejnej części Ultima Underworld dwa. Gram po jakiejś dwutygodniowej przerwie, no może półtora tygodniowej. I musiałem trochę się posilić pomocą, ponieważ nie byłem pewien, gdzie co można znaleźć. Pierwsze, dowaliłem, bo nie wiem, który kryształ jest który, a powinien je rozróżnić. No nic, nieważne, trudno. Jakoś sobie poradzę i mam zejść na poziom niżej, jak gdzie tam się szło na przykład trochę bardziej na wschód i potem na północ. I tu jest jakiś worc gdzieś. Na przykład... Nie, nie tędy! Akurat z, przez wszystkich przejść musiałem wybrać niewłaściwe. No, tutaj na przykład mogę iść. Tak, brakuje mi tego jednego przedmiotu, który się nazywa Delgnizator, czy jakoś tak. Zaraz, dobrze idę? Tędy chyba. No, w końcu. Oj. Hmm. Dziwny jest ten poziom. Dziwny jest ten świat. A on, ten przedmiot będzie gdzieś tutaj. Gdzieś go ominąłem w ogóle. To było głupie. Nie jestem pewien, czy mi się worce nie pojawią znowu. A jest, to jest to chyba. Tak! Delgnizator. Dlaczego wcześniej tego nie zauważyłem, to ja nie wiem. Co to biorę? Co biorę już. Teraz tak. Wracam. Wracam na poziom wyżej. Mogę was pocieszyć, to już będzie, albo nie wiem, czy to pocieszenie będzie, może niektórym się podoba ten świat, ale dla mnie jest trochę zamotany. Wolę takie tradycyjne. Typowo fantastyczne. Teraz idę do dialogu. Czekajcie. Źle idę. Mam iść na północ, a potem na zachód maksymalnie. Do tych dialogów dwóch takich, co głupoty gadają. Ponieważ oni dadzą nam zwój, który pomoże nam mi porozumieć się z Data Integratorem, Data Integratorem, czy coś w tym stylu. Nie będę tego czytał, po prostu pogadam z jednym z nich, na przykład, czy pomożesz mi w czymś? Pomóż mi rozmawiać w z Data Integratorem, coś tam, czy mogę mieć ten zwój? Dostałem, dziękuję. Na razie, na razie powiedziałem. No. Teraz przeczytam ten zwój. E, mogę już chyba wywalić. Albo nie wiem, wezmę na wszelki wypadek, potem wywalę. Idę do Data Integrator. A.
Teraz, widząc takie... E, w ten sposób może się do niego odezwać i on dopiero wtedy zrozumie, o co nam chodzi. To on jest chyba tutaj. Patrzcie. Tym razem mogę tak. Jestem awatar. Potrzebuję inf- pewnych informacji o kryształach. I teraz pojawiły się te zupełnie nowe dialogi. Pierwszy to jest: muszę przyporządkować bifazowy kontroler z ścieżką skup coś tam, coś tam z delgnizatorem. Information crystal should be placed in the purple input hopper. Ok, czyli na czymś fioletowym ma być. Zaraz. Information muszę sobie zapisać. Tylko który z tych dwóch? Bo mam dwa. Dobra, jeden na, jeden na purpurowym. Czyli na, na jakim purpurowym? Na fioletowym. Then place the Delgnizator in the central blue circle. Czyli Delgnizator ma być w środkowym kole niebieskim. The controller crystal can be activated in a number of different ways depending on the desired results. Hmm. No dobra. Aha, wszystkie na pom... Dobra. What oscillation frequency will produce... Co? In this case, X O R resonance will occur at sześćset siedemnaście. Chyba o to chodzi, żeby zapamiętać tą liczbę. This can be achieved by placing the controller crystal in the yellow input hopper. Aha, to dobra. Controller crystal. Drugi ma być na żółtym. Nie wiem tylko który, na którym. Tak. I jak coś tam włączę, muszę pociągnąć za łańcuch, po prostu chain. Tyle. Tak jest. Generalnie chodzi o to, że jeden kryształ na fioletowym kawałku podłogi, jeden na żółtym. Zaraz, dobrze idę? Chyba dobrze. Jeden na, na żółtym. W środku ma być ten cały Delgnizator. To. I trzeba pociągnąć za łańcuch. A tego dziada to trzeba zabić. Tak jest. Nie przejmujcie się, to jest tylko jakiś... Tylko jakiś kosmita.
Głupi wyjątkowo, dobra. <clears throat> Może tak zginął. Nie wiem, kiedy atakuje, kiedy nie. Dobra. Po zabiciu w każdym razie otwiera się tutaj przejście właśnie. Teraz jedziemy dalej. I teraz jest to miejsce, kiedy zobaczyłem trochę wcześniej, bo grałem przez chwilę wcześniej, żeby trochę się zorientować co i jak. To trochę się zamotałem. Co to kurde ma być, nie? Czy, czy mam się tego pozbyć? Teraz właściwie nawet nie wiem. Moment. Jeden na żółtym, jeden na fioletowym i w centrum ma być delegnizator i pociągnąć za łańcuch. No to spróbuję losowo. Ten na tutaj. Ten tutaj. I pociągnę za łańcuch. Gdzie jest łańcuch? Jest to jakiś łańcuch? Tu jest. Okej, coś się pojawiło. Niech to szlag, zły, Billy Scoop. Ma być właśnie nie Billy Scoop. Biskup. Ma być normalny, więc tak, wywalę te wszystkie kryształy stąd, nie wiem, po cholerę one są. Ej. Dalej, żeby nie, nie dotykały podłogi tej. To tak, teraz ten dam tutaj na fioletowym. Tu tam daj, dam ten delgnizator cały i tutaj kolejny kryształek. Czy to będzie prawidłowa kombinacja? Szlag by cię, nie. Ciekawe, czy w ten sposób można sobie doświadczenie w nieskończoność dodawać. Tak, produkować i zabijać, produkować i zabijać. Tak, pewnie mało za niego doświadczenia jest. O kurde, rozumiem to. Ale czy na czerwonym nie trzeba czegoś położyć przypadkiem? Nie, nie było nic o czerwonym. Nie wiem, który był który, jasna cholera. Dobra, spróbuję jeszcze losowo to zrobić w ten sposób. Może tym razem się w... uda. Jak tam z czasem? osiem minut, dobra. Jak nie wiem, to nie wiem, kurde. Co jest? No co jest? Nie działa, czy co? Trzeba wczytać. Nie, to to muszę wywalić. Albo dobra, zostałem to, bo to nie ma tutaj znaczenia. Jak to? Dwa, dwie kombinacje zrobiłem tak, jak powinienem i nie działa. Dobrze to... A może... Nie, no na pewno dobrze, kurde. Jeden tu. Jeszcze raz spróbujemy. Jest. Ale nie ściemniaj mi tu. Kurde, za daleko.
No i jak teraz nie zadziała, no to ja chyba nie wiem co. Znaczy nie, teraz pewnie nie zadziała, ale... Szlag by cię. Jeszcze jedna próba. Jak to zrobiłem? Teraz ten dam tutaj. Dergnizator. Aż to jest dziwne. No! Kurde, za daleko chyba. No i teraz no, leżą tam, gdzie powinny, nie? Nie, dobra, muszę sobie zrobić przerwę i sprawdzić, co ja nie, źle robię.